Hej, z tej strony Emilia Szymańska, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie po tytule, dzisiaj trochę inny film. Myślę, że jest to pierwszy film z serii Historie Kryminalne. Wiem, że pewnie wiele osób się po mnie tego nie spodziewało, dlatego że jakoś nigdzie o tym nie mówiłam, ale bardzo interesuję się takimi sprawami. No więc y, postanowiłam, że połączę właśnie moje zainteresowanie do takich właśnie spraw z nagrywaniem na YouTubie i może powstanie coś ciekawego. Zobaczę, jak ta seria się przyjmie, czy te odcinki Wam się spodobają, więc jeżeli chcecie mnie zachęcić do nagrywania kolejnych, to koniecznie zostawcie subskrypcję, lajka, napiszcie komentarz, jeżeli macie też jakieś propozycje innych spraw, o których mogłabym opowiedzieć, to też piszcie o tym w komentarzu. I zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, na którym nazywam się Emilia Szymańska, Szymanska tak naprawdę. A teraz już nie przedłużam i opowiem Wam dzisiaj o sprawie, która mnie naprawdę bardzo zaintrygowała. W ogóle ja tak naprawdę przesłuchałam już chyba całego YouTube'a odnośnie tych spraw kryminalnych i o tym jeszcze nie słyszałam. A sprawa jest dosyć głośna, co właśnie dziwi mnie to, że jeszcze takiego tematu na YouTubie nie widziałam, żeby był poruszony. Jest to sprawa, która w środku zmieniła całkowicie swój bieg wydarzeń, więc już nie przedłużam i Wam o tym opowiadam. Sytuacja ta ma początek dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące siódmego roku w Niemczech w mieście Heilbronn. Dwóch młodych policjantów, dwudziestodwuletnia Michelle Kiesewesser oraz dwudziestoczteroletni Martin Arnold, jak co dzień są w swojej pracy, tak jak wspomniałam, są oni policjantami. Jeżdżą po mieście, przyglądają się osobom, które wyglądają podejrzanie, mogą je legitymować. Około godziny trzynastej pięćdziesiąt postanawiają sobie zrobić przerwę na jakiś posiłek, więc zatrzymują się koło dworca głównego na parkingu. Jest to miejsce, które służyło także do organizowania imprez, ale na co dzień właśnie pełni funkcję parkingu. Około godziny czternastej właśnie z tego parkingu wydobywa się dźwięk dwóch strzałów. Ludzie to słyszą, jednakże nie reagują. Możliwe, że było to spowodowane lękiem. Kilka minut po tym wydarzeniu, gdy słychać było strzały, przejeżdża tamtędy rowerzysta, który zauważa auto policyjne. Drzwi ze strony kierowcy były otwarte, a pod nimi leżał mężczyzna w kałuży krwi. Rowerzysta natychmiast przyspieszył i zauważył taksówkarza, do którego się udał. Razem wezwali pomoc. Jednostki policji zjawiły się bardzo szybko. Okazało się, że niestety dwudziestodwuletniej Michelle nie dało się uratować, a dwudziestoczteroletniego Martina przewieziono do szpitala. Jego stan był tak zły, że nie było mowy na jakiekolwiek jego przesłuchanie. Tego samego dnia została utworzona ekipa parking, która miała właśnie prowadzić śledztwo dotyczące tej strasznej historii. Wiele policjantów było naprawdę zdruzgotanych tym zdarzeniem, ponieważ wiele z nich także znało osobiście tę, tą dwójkę młodych policjantów. Motyw tego przestępstwa jest dla wszystkich niejasny. Możliwe jest, że jest to napad rabunkowy, ponieważ policjantom skradziono broń, Ale także możliwe, że jest to zemsta, więc funkcjonariusze muszą zbadać wszystkie okoliczności i wszystkie motywy tego zdarzenia. Z miejsca zdarzenia zebrano około stu pięćdziesięciu próbek D N A i z jednej próbki utworzono profil genetyczny, czyli profil osoby, która pozostawiła te ślady, którą okazała się kobieta. D N A zostaje to zarejestrowane w krajowej bazie D N A, aby porównać go z innymi już się tam znajdującymi. Okazuje się, że te D N A już tam właśnie widniało, nie ma przypisanej do niego osoby, ale okazuje się, że D N A to odnaleziono na miejscu już dwóch innych przestępstw, jakimi są morderstwa. Pierwsze morderstwo jest dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ofiarą jest sześćdziesięciodwuletnia kobieta, która została zamordowana we własnym mieszkaniu za pomocą drutu florystycznego, którego prawdopodobnie używał mężczyzna. Jednakże w mieszkaniu poprzez znalezione ślady D N A wskazuje, że przebywały także inne osoby. Na filiżance odnaleziono ślady D N A, który należy do poszukiwanej. dwudziestego szóstego marca dwa tysiące pierwszego roku został zamordowany sześćdziesięciojednoletni mężczyzna, którego uduszono za pomocą paska, na którym nie znaleziono żadnych śladów D N A, prawdopodobnie sprawca używał rękawiczek, ale na szufladach znaleziono za to D N A należące do kobiety, która kiedyś popełniła morderstwo w Idar-Oberstein. D N A znaleziono też w dwóch innych miejscach, w Moguncji, gdzie doszło do włamania, oraz w Gerolstein, gdzie na strzykawce z heroiną właśnie znaleziono to D N A. Eksperci jednogłośnie stwierdzili, że w tych przestępstwach bierze udział dwójka osób, kobieta oraz mężczyzna, którzy nie cofną się przed niczym, przez to połączyli siły z innymi oddziałami w innych miastach, gdzie doszło właśnie do tych przestępstw z udziałem tego jednego samego D N A. Okazuje się, że D N A znaleziono także w Austrii. Policja coraz bardziej zastanawia się, czy nie upublicznić tej sprawy, jednakże zdają sobie sprawę, że mimo że jest wtedy większe prawdopodobieństwo na złapanie właśnie tej morderczyni, to rozpęta się wielka burza w mediach, dlatego że jest to seryjny morderca, ludzie mogą panikować, więc na razie próbują się wstrzymać od podjęcia właśnie tej decyzji, aby upubliczniać to i wysyłać taką informację do mediów. W czerwcu budzi się ze śpiączki policjant, który został postrzelony, jednakże nie pamięta on żadnych istotnych informacji, które mogłyby pomóc w śledztwie. Policja austriacka ogłasza, że mężczyźni, którzy prawdopodobnie działali z poszukiwaną kobietą, odmawiają zeznań. Oznacza to, że także nic nowego nie zostanie wniesione do śledztwa. Policja nareszcie decyduje się na upublicznienie tej całej sytuacji, rozpętuje się wielka burza w mediach. Policja w Heilbronn zostaje okupywana przez masę dziennikarzy. W lipcu dwa tysiące siódmego roku biegły sądowy przeprowadza ekspertyzę tej próbki D N A i na jej podstawie mówi, że bardzo możliwe jest, że kobieta ta pochodzi ze wschodu, z granic koło Federacji Rosyjskiej. Jednakże do śledztwa nie wprowadza to bardzo dużo nowych informacji i po pół roku śledczy dalej są w martwym punkcie. Policja postanawia wezwać zespół ekspertów, aby dowiedzieć się, czy to nie ma czasami problemu w ich właśnie śledztwie, ale okazuje się, że wszystko prowadzone jest bardzo dobrze, więc dla policjantów jest to ulga, dlatego że wiedzą, że nie zaniedbali żadnej z kwestii. Zostaje wyznaczona nagroda sto pięćdziesiąt tysięcy euro dla osoby, która poda Informacje, które okażą się bardzo przydatne dla śledztwa. W styczniu dwa tysiące ósmego roku zostaje zastrzelonych trzech Gruzinów, którzy specjalizują się w handlu samochodowym. Zostają zatrzymane dwie osoby i w aucie jednego z nich zostają znalezione ślady D N A, te same ślady, które należą do kobiety, której szukają całe Niemcy. Mężczyźni podtrzymują, że żadna kobieta nie brała udziału w przestępstwie, a jako że auto, w którym znaleziono ten D N A jest stare, to bardzo ciężko prześledzić jego losy, co znowu komplikuje śledztwo. Jako że sprawa wydaje się naprawdę bardzo skomplikowana oraz dziwna, to śledczy postanawiają zwołać zespół ekspertów, którzy sprawdzą, czy nie doszło do zanieczyszczenia żadnej z próbek D N A. Na początku sprawdzają oni procesy laboratoryjne w krajowych urzędach kryminalnych. Okazuje się, że wszystko jest tam w porządku, a następnie sprawdzają także trzysta losowych wymazówek, tam też nie ma żadnych nieprawidłowości. W styczniu policja podwaja nagrodę do trzystu tysięcy euro. Jako że sprawa jest naprawdę bardzo skomplikowana oraz wielowątkowa, policjanci mają także swoje codzienne obowiązki, to w połowie lutego dwa tysiące dziewiątego roku sprawa ta, te, śledztwo te zostaje przekierowane do Krajowego Urzędu Kryminalnego w Stuttgarcie. W marcu dwa tysiące dziewiątego roku, czyli niemal dwa lata po zamordowaniu Michelle oraz próbie morderstwa Martina, policja wie, że poszukiwana przez nich kobieta ma na swoim koncie kilkanaście włamań, jeden napad rabunkowy, co najmniej dwa, dwie próby morderstwa, trzy morderstwa faktycznie popełnione. Wiedzą, że działała w czterdziestu różnych miejscach i w kilku także krajach, między innymi we Francji, w Austrii oraz oczywiście w Niemczech. Policjanci, którzy brali udział w tej sprawie, mówili, że sprawa jest naprawdę wyjątkowa i najczęściej w karierze policjanta taka sprawa zdarza się raz, no więc właśnie to świadczy o tym, jak była to dziwna sytuacja. dwudziestego szóstego marca na łamach niemieckich magazynów wybuchła bardzo zadziwiająca informacja, że odnaleziono tajemniczą kobietę z Heilbronn. Wszyscy się zaszokowali tą informacją, jednakże okazało się, że kobieta, do której należało to D N A, jest pracownicą bawarskiej firmy, która zajmuje się pakowaniem sprzętu medycznego. I od razu prokuratura skomentowała, że bardzo szybko odnaleźli tą kobietę i okazało się, że, y, kobieta nie miała nic wspólnego z popełnionymi przestępstwami. Policja dowiedziała się tego, gdy na czystej próbce właśnie do zbierania D N A znaleźli jej, y, właśnie D N A. Okazało się, że te próbki niektóre były po prostu zanieczyszczone. Y, Od razu rozpętała się wielka burza w mediach. Ministerstwo Wewnętrzne domagało się odszkodowania od firmy dostarczającej pałeczki z bawełnianą końcówką, jednakże firma odpowiedziała bardzo szybko, że na ich opakowaniach nie było napisane słowa o tym, że właśnie, y, pałeczki te mogą służyć do zbierania materiału D N A. Wiele ludzi ta sytuacja bardzo zaszokowała oraz także zbulwersowała.
I niektórzy ludzie byli załamani właśnie tym, jaką jakością produktów były zbierane właśnie materiały D N A, ponieważ jest to dosyć taka poważna i ważna sprawa. Wszystkie te dyskusje, cała ta burza w mediach ostatecznie doprowadziła do podniesienia obowiązujących standardów. Jeżeli chodzi o sprawę morderstwa Michelle oraz próbę zamordowania jej kolegi Martina, to w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku za sprawą znalezionej broni okazało się i policja niemiecka przyporządkowała właśnie te przestępstwo prawicowej grupie terrorystycznej. Według prokuratury federalnej morderstwo miało to jednoznaczny ideologiczny motyw, jako że Michelle oraz Martin byli przedstawicielami władzy państwowej, a wybór ofiar był przypadkowy. I to już jest koniec tej historii. Mam nadzieję, że ona Was zainteresowała. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej odcinków z tej serii. Mam nadzieję, że ona fajnie tutaj zagości na moim kanale. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!